Witajcie w rozmowach logistyków. Nazywam się Adam Sobolewski. Poprzez ten podcast chcę Wam pomóc szybciej i efektywniej budować biznes. Podcast nagrywamy dzięki sponsorom. Partnerami dzisiejszego odcinka są Europa Systems, producent i integrator automatyki dla logistyki i produkcji. Ponad dwadzieścia pięć lat doświadczenia zdobytego w setkach projektów w trzydziestu pięciu krajach. Magna Valor, firma doradcza oferująca usługi optymalizacji łańcucha dostaw i logistyki. Tworzymy rozwiązania redukujące koszty i efektywnie skalujące operacje. Budujemy wartość waszego biznesu. Czy jesteście gotowi na dawkę praktycznej wiedzy? Mam nadzieję, że tak, bo zaczynamy nowy odcinek.
Cześć wszystkim, Rozmowy Logistyków. A dzisiaj na tapetę sobie bierzemy to, co wszyscy lubią najbardziej, czyli pieniądze. No i też pieniądze trochę w sposób nieoczywisty, no bo zawsze się skupiamy na tym, że koszty prowadzenia operacyjnej działalności, czyli koszty magazynu, koszty dystrybucji, transportu i tego typu historie. No a dzisiaj chcemy trochę sobie popatrzeć na statystyki, czyli które koszty z kolei w organizacji stanowią największy procent, ile stanowią te koszty tak zwane logistyki, a jak wygląda temat kosztu zaangażowanego kapitału i kosztu towaru. Adam, trochę statystyk na start. Koszty logistyki w poszczególnych branżach. Jak wyglądają, coś może tutaj trochę po-, pocytujmy z, ze źródeł.
Wiesz co, my możemy zacytować dane, które Tompkins Institute zbiera już od lat i one rzeczywiście pokazują, że te koszty logistyki w niejednej organizacji stanowią istotny element w, w P and L-u. Dla produktów tak zwanych consumer packaged goods to zazwyczaj jest tam siedem do dwunastu procent od obrotu. Dla tradycyjnego handlu detalicznego jest to zazwyczaj zdecydowanie mniej, bo między dwa a osiem procent to, to zależy od tego, o jakiej kategorii w handlu detalicznym mówimy, nie? Elektronika, euro, R T V, A G D to, to jest bliżej tych dwóch procent, a mm, wiadomo, że produkty mniej wartościowe, tak.
R T V A G D. <laughs> Euro R T V A G D to już ta firma, no ale mniej więcej w tym, w tym samym układzie da się, mogę powiedzieć ze swojego doświadczenia, da się zejść poniżej dwóch procent, natomiast delikatnie, ale tak, no to generalnie wszystko w proporcji do wartości towaru, czyli im bardziej wartościowy towar, tym, tym ten wskaźnik.
Um, niższe koszty logistyki względem obrotu, tak?
Tak, no z kolei też miałem takie grupy towarowe, gdzie transport był sześćdziesiąt procent kosztu transakcji, czy pięćdziesiąt procent, no bo towar był bardzo tani, a odległość była spora.
Więc, więc i tak, i tak jeżeli...
No, albo transport jest rozdrobniony, nie? Tak jak w e-commerce, tam, tam mówimy zazwyczaj o kilkunastu procentach od obrotu.
Tak.
Jak już sobie dodamy koszty całej logistyki, czyli operacji w magazynie, czy tam korzystamy z fulfillmentu, czy, czy prowadzimy własny, no i plus jeszcze te dostawy na, na, na last mile'u.
No tak, na pewno no tu, tu się trzeba zgodzić, e-commerce jest droższy, sam e-commerce, no bo jednak ten ta last mile e-commerce'owy będzie droższy niż, niż ta struktura retailowa, no bo w strukturze retailowej jednak te wożenie B dwa B do sklepów przenosi tak jakby na klienta ciężar odbioru samemu, <laughs> czyli trzeba pojechać po prostu do galerii handlowej i odebrać towar.
Tak, i te koszt, i te koszty też są w łańcuchu dostaw, nie? Tylko są po stronie, po stronie klienta.
Tak, po stronie klienta, więc tu, tu
No dobra, ale wiesz co, wróćmy do tego, bo, za-, bo teraz znowu zaczynamy mówić o tym, o czym zazwyczaj mówimy, czyli o kosztach logistyki i o kosztach operacji. Em, no a ja bym chciał zwrócić uwagę na to, że jak się patrzy na rachunek, e, gdzieś tam zysków i strat, e, jak się patrzy na te pozycje kosztowe, to zazwyczaj tak zwane koksy, czyli cost of goods sold, koszty towarów, e, sprzedanych, to jest zazwyczaj dużo większy udział w tym obrocie niż koszty samej logistyki. I tutaj możemy się cofnąć do tego, co widać nawet w polskich, e, sprawozdaniach, e, które spółki muszą, em, publikować w K R S-ie. Mm, jak tak spojrzymy sobie na właśnie na handel detaliczny, na e-commerce, to tam zazwyczaj ten, e, koszt towaru to jest pięćdziesiąt do siedemdziesięciu procent od całości obrotu, niejednokrotnie. A jak patrzymy nawet na firmy produkcyjne, to też mówimy gdzieś tam o wartościach pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent od tego top line'u. Także tak naprawdę w łańcuchu dostaw to zapas jest największym kosztem, a nie same operacje.
No właśnie, albo to tak, żeby nie było, że my z kolei jesteśmy zdziwieni tym faktem, jako, wiesz, logistycy, bo to nie jest tak, że my tylko sobie <laughs> myślimy jako logistycy i niechcący się zorientowaliśmy, że wozimy w ogóle coś i ten towar to nie jest coś wart. Natomiast faktycznie tu raczej to, co, to, co będziemy próbować dzisiaj opowiedzieć, to jest to, że to jest temat supply chainowy i to jest temat logistyczny, czyli to właśnie ile tego towaru jest, gdzie on jest i jak dużo go jest i to będzie jakby tutaj powiedzmy leitmotivem tego dzisiejszego odcinka, prawda?
Tak, natomiast jeszcze wiesz co, zanim przejdziemy do tego, jak ten, e, zapas optymalizować, to ja bym jeszcze chciał zwrócić uwagę, że w zależności od tego, w jakiej branży funkcjonujemy, e, to też, e, ten zapas jest większą bądź mniejszą częścią tak zwanego kapitału pracującego, nie? Bo kapitał pracujący to jest zapas plus, e, sprzedaż, którą jeszcze mamy nieopłaconą przez naszych, e, klientów. E, I z kolei jakbyśmy spojrzeli, wiesz co, na dane, które chociażby, mm, publikuje Business Radar, to tam widać, że ta sprzedaż nieopłacona na przykład w e-commerce, e, czy tam w handlu detalicznym, no to będzie maksymalnie dwa dni, e, no bo mówimy tutaj gdzieś tam o po prostu o procesowaniu płatności.
No a zapas to jest te trzydzieści czterdzieści dni w tych, w tych organizacjach handlowych. Natomiast no właśnie, jak spojrzymy z kolei na firmy produkcyjne, ta relacja się niejednokrotnie odwraca. E, nie wiem, przykładowo Ulma, firma sprzedająca materiały budowlane, e, to tam zapas, e, to jest dwadzieścia dni, a mm, jak patrzymy na te tak zwane D S O, czyli Days of Sales Outstanding, w farmacji bywa to niejednokrotnie
Czyli to, to jest, to może jeszcze może tak, wiesz, żebyśmy dokładnie wytłumaczyli każdy z tych tych, czyli to jest ten Days of Sales Outstanding, to jest już po transakcji, tak? A jeszcze jest te, czyli już klient zamówił, ale my to jeszcze, że tak powiem, finansujemy.
już zostało wyfakturowane.
Tak.
I właśnie to, co powiedziałeś, a my jeszcze to finansujemy, bo jeszcze nie dostaliśmy pieniędzy, czyli to jest kapitał, który mamy zainwestowany w sprzedaż, zanim jeszcze nam te pieniądze wrócą. I jak rozmawiamy z C F O o zapotrzebowaniu na gotówkę w firmę, no to właśnie to jest jedna ze składowych, którą trzeba uwzględnić, żeby sobie powiedzieć, no to ile my kapitału pracującego potrzebujemy, żebyśmy mogli funkcjonować, tak? Ile musimy mieć nie tylko na bieżące potrzeby, ale ile musimy jeszcze mieć zamrożonego w tym, co już sprzedaliśmy, wyfakturowaliśmy, zanim nam jeszcze klienci zapłacą, nie?
No, czyli tak trochę podsumowując, to jest taka ekwilibrystyka między tym, co mówi sprzedaż, czyli sprzedaż, no generalnie chciałaby mieć tego towaru y, każdego wszędzie pełno y, i zawsze, przynajmniej z mojego doświadczenia dwudziestoletniego, rozmowa była, a jakbyśmy mieli więcej towaru, to byśmy, panie prezesie, więcej sprzedawali. No, a z drugiej strony właśnie C F O czy szefa finansowego, który mówi, ale to po co tyle pożyczać tych pieniędzy, skoro jakbyśmy mieli mniej pieniędzy pożyczonych, to byśmy mieli lepszy wynik finansowy. No i w tej całej ekwilibrystyce to właśnie supply chain jest tym obszarem, który tym steruje pomiędzy.
Tak, krótsze terminy płatności. Także to są dwie składowe, jeżeli chodzi o ten kapitał pracujący. Jeszcze nie zapłacona, a wyfakturowana sprzedaż, no i właśnie zapas. Pracując nad tym, ile potrzebujemy gotówki w firmie, e, mówimy o, o pracy jednej po stronie sprzedaży, jeżeli chodzi o terminy płatności dla naszych klientów, a po drugiej stronie właśnie w łańcuchu dostaw nad tym, ile my tego zapasu potrzebujemy, żeby tą sprzedaż zrealizować. I tak jak powiedzieliśmy, w zależności od firmy, w zależności od branży to różnie wygląda. Ten przykład, który jeszcze chciałem podać, jeżeli chodzi o farmację, to na przykład Celon Pharma, odwrotna relacja niż, niż we wcześniejszych przykładach. Tam zapas to jest siedemdziesiąt osiemdziesiąt dni, w zależności od tego, jak, jak, na jaki kwartał patrzymy. Natomiast sprzedaż jeszcze nieopłacona T D S O to jest sześćdziesiąt siedemdziesiąt dni. Także pokazujemy to w zależności od, od branży, gdzie więcej pracy jest do wykonania, no ale dzisiaj skupmy się na tej pracy związanej z zarządzaniem zapasem.
No właśnie, no to jak do tego podejść, żeby kapitał pracujący optymalizować? Czyli jak pracować na tym zapasie, żeby to lepiej funkcjonowało? Jakie są takie główne, powiedzmy, obszary, albo od czego byśmy zaczęli tutaj w zakresie tej optymalizacji?
Co z mojego doświadczenia to, to tak naprawdę ja zaczynam zawsze od wprowadzenia statusów produktów. Nowe, aktywne, wycofywane, archiwalne, nie? I policzenie cyklicznie Ile my mamy produktów, ile mamy S K U-sów w każdym z tych statusów, jaka jest tam wartość zapasu, ile mamy tam dni sprzedaży. Wiesz co, ja jestem niejednokrotnie zaskoczony, w jak wielu firmach ten proces jeszcze nie funkcjonuje, nie? A tutaj taki protip. Tak naprawdę rewizja tego zapasu w statusach, o których wspomniałem, no to to jest jeden z elementów procesu S N O P, nie? Który my powinniśmy prowadzić, ale tylko właśnie, żeby nie skupić się w tym procesie S N O P tylko i wyłącznie o tym, co my chcemy zrobić na przyszłość, jakie mamy plany, ile będziemy potrzebowali tego zapasu, jak się rozplanować z obciążeniem centrum dystrybucyjnego, tylko żeby tam jeszcze był taki element związany z rewizją asortymentu, nie? Ja kiedyś w firmie handlowej prowadziłem taki proces, czy też podproces w ramach S N O P, Weekly Assortment Review, w skrócie WAR, czyli wojna, nie?
No to akurat dobry, te, do, do, dobry skrót, natomiast ja bym tu nawet, wiesz, skomentował, że to jeszcze zanim w ogóle magiczne S N O P tu wypowiemy, bo oczywiście to, to, to będzie elementem tutaj istotnym, co, wiesz, w tej układance, to tu w tym, wiesz, zarządzaniu cyklem życia produktu mówimy o bazowych takich rzeczach, których nawet jeszcze bez tych nazw takich fachowych, e, po prostu to jest taki, wiesz, porządkowanie jednak tego, co my robimy z tym towarem, tak? No bo same właśnie takie statusowanie i w ogóle jakby kategoryzacja tych produktów i przemyślenie, jak my chcemy na nich pracować w poszczególnych grupach, jest kluczowe, żeby w ogóle iść dalej z tym tematem.
No, żeby mieć takie rygorystyczne, systematyczne podejście do tego, żeby nie robić rewizji zapasu od wielkiego dzwonu, jak okazuje się, że nam się w magazynie przelewa, albo właśnie kiedy finansowy się pyta, no ale ile my tego kapitału pracującego mamy, tylko żeby to robić cyklicznie, miesięcznie albo tygodniowo, w zależności od tego, czy funkcjonujemy w handlu detalicznym, czy gdzieś tam w sprzedaży B dwa B. Natomiast żeby cykl w cykl to rzeczywiście było rewidowane, nie? No bo jak czegoś nie pilnujesz, no to wiadomo, że się rozchodzi, nie?
No dobra, to, to był punkt pierwszy, aktywne zarządzanie cyklem życia produktów. Punkt drugi, co byśmy wzięli na tapetę?
Wiesz co, tutaj ja bym dodał jeszcze optymalizację jednostek logistycznych i produkcyjnych, nie? Bo, bo w szczególności jak mówimy o firmie, która produkuje coś, nie tylko, nie tylko kupuje nie, i jest firmą handlową, to bardzo często mówimy o tym, że ten tak zwany production run jest optymalizowany, on jest ustalany z punktu widzenia największego wykorzystania mocy produkcyjnych, największego wykorzystania
Ja będę, przepraszam, ja będę też tak, żebyśmy tłumaczyli też od razu na te production run, czyli co? Czyli długość serii produkcyjnej, tak?
seria produkcyjna. Tak. To, to, to często jest ustalane z punktu widzenia optymalizacji samego procesu produkcji, nie? Natomiast produkt produktowi nierówny, nie? Nawet jeżeli mówimy o jakimś wariancie produktu, przykładowo, nie wiem, szminka o różnym kolorze, Będę wracał do tych przykładów kosmetycznych, bo spędziłem pół życia niemalże w firmach produkujących bądź sprzedających kosmetyki, no to poszczególne kolory sprzedają się z różną częstotliwością, tak? Także ustawienie na przykład minimum serii produkcyjnej na każdy kolor, na taką samą ilość, no to jest proszenie się o podniesienie zapasu na tym konkretnym S K U. Także protip jest taki, ustalajmy te M O Q.
No tak, ale tutaj... Tak, ale tutaj sorry, wiesz, wszedłem, bo tutaj, wiesz, wszedłem jako szef produkcji, no to, że tak, dobrze rozumiem, ale T K W, <laughs> już jak idziemy skrótami, czyli techniczny koszt wytworzenia i teraz jak ty chcesz mieć tych szminek po dziesięć sztuk w kolorze tam seledynowo-pastelowym jakimś tam na te, to będzie kosztować wtedy o, nie wiem, dziesięć, trzydzieści, sto procent więcej, no nie?
Wiadomo, tam wchodzą koszty przez, przezbrojenia do, jeszcze do, do wyliczenia tego T K W, no ale tutaj wracamy te, do, do, do właśnie spojrzenia jeszcze poziom wyżej, nie?
Tak.
Co my chcemy optymalizować? My chcemy optymalizować obszar produkcji, czy chcemy optymalizować wynik firmy, nie? Czy chcemy spojrzeć na to z punktu widzenia C F O, który się pyta, dlaczego mamy tyle tego zapasu, czy kapitału pracującego, czy chcemy spojrzeć z punktu widzenia kosztu prowadzenia operacji. Wiesz co, wróćmy do tego swojego standardowego
Tak, albo jeszcze nawet inaczej, my po prostu tak patrzymy i patrzymy i codziennie czy co tydzień będziemy patrzeć i będziemy nawet się zastanawiać, że może rzeczywiście warto zmienić teraz na trochę, wiesz, wydłużyć, żeby rzeczywiście obniżyć ten koszt techniczny wytworzenia i będziemy prowadzić tą dyskusję, nie wiem, na zarządzie, czy, czy gdzieś tam w jakimś gronie decyzyjnym, czy nawet tam operacyjnie decyzyjnym, e, które właśnie to ustala, ale to jest parametr, który również będzie brany pod uwagę. Istotne jest to, e, i to jest też z tego protip, czy tam takeaway, czy, czy, czy porada, że to my jako zarządzanie łańcuchem dostaw, supply chain, e, jesteśmy, em, tutaj nawet, e, właściwie, no, można by było powiedzieć, liderem w tym, w pokazywaniu organizacji, e, co się wydarzy, jeżeli zmniejszymy, co się wydarzy, jeżeli zwiększymy.
i dyskusji na tym, czy optymalizujemy T K W, czy optymalizujemy wielkości produkcyjne, czy wielkości do, do, do zamówienia. Wiesz co, też to w firmach handlowych jest,
Jakiś, no.
jest temat istotny, bo wiesz co, właśnie chciałem wrócić tutaj do przykładu, nie? Dla mnie takim dobrym przykładem jest na przykład Kubota, która w latach dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim poprawiła rotację zapasów o dwadzieścia cztery procent. To jest ciekawy przykład, bo wiesz co, bo ja wtedy współpracowałem właśnie z Kubotą nad tym, jak oni prowadzą swój proces S N O P i te dwadzieścia cztery procent poprawy to uważam, że był bardzo dobry wynik z punktu widzenia organizacji, bo jak spojrzymy z kolei na sektor w tym samym okresie, to firmy handlowe z kategorii właśnie fashion to pogorszyły w tym okresie swój cykl zapasów o siedem procent, a Kubota poprawiła o dwadzieścia cztery procent. Także To są takie trade-offy, mówiąc teraz znowu piękną polszczyzną, na które w łańcuchu dostaw trzeba spojrzeć i podyskutować, policzyć po prostu, co nam się bardziej opłaca. Ok, stracimy trochę na tym T K W albo stracimy trochę na cenie zakupu, ale jeżeli, nie wiem, zmniejszymy zapas o dwadzieścia cztery procent, to policzmy to z finansowym, co jest po prostu lepsze dla całości organizacji, nie?
Rękę przyłożyłem do tej rotacji w Kubocie, ale to chyba nie aż, te, nie aż tyle. <laughs> Na pewno mogę, mogę tak powiedzieć. No okej, dobra. To mamy w takim razie cykl życia produktu, mamy temat jednostek logistycznych, produkcyjnych, no tam zależy, czy, czy to produkcja, czy, czy, czy firma handlowa, no bo to odno-, odnośnik firmie handlowej będzie, no, ile kupujemy, czy po ile kupujemy od naszych dostawców. Co będzie punktem trzecim?
Wiesz co, dla mnie punktem trzecim to jest takie jeszcze cofnięcie się wyżej, spojrzenie na strategię w łańcuchu dostaw. W szczególności jak nam się finalny produkt składa z dużej ilości komponentów, to my powinniśmy zarządzać tym zapasem na poziomie komponentu, a nie produktu gotowego. To ma szczególne odniesienie w branży meblowej czy w elektronice, gdzie można się zastanowić nad strategią, jak to się mówi, make to order, M T O, czyli składania, kompletacji tego produktu gotowego dopiero pod zamówienie klienta. Tak żeby nie pracować na, nie wiem, milionach S K U produktów gotowych, tylko pracować na kilku, kilkunastu, a może nawet kilkuset tysiącach S K U, ale komponentów, które złożymy w produkt gotowy dopiero w momencie, kiedy będziemy to do klienta wysyłać. No tak właśnie robi IKEA, nie? Gdzie te fronty od, od szafek, każdy jeden z nich, jakbyśmy chcieli złożyć już w produkt gotowy, to tą szafkę finalną mielibyśmy w stu dwudziestu ośmiu wariantach, tak? A tak mamy jeden korpus plus na przykład szesnaście różnych rodzajów frontów.
No, to jest bardzo potężne narzędzie i to w dużych globalnych organizacjach, czy właśnie make to order, czy build to order. Ja miałem okazję kilkanaście lat temu, to już żeby to źle nie zabrzmiało, ale być szefem procesu build to order w firmie Whirlpool, to, to lata temu. Natomiast właśnie byłem odpowiedzialny za to, żeby promować wśród klientów tego typu rozwiązanie, czyli rozwiązanie, w którym firma kupuje komponenty, czyli nawet nie to, że ma już komponenty, ale kupuje komponenty dopiero w momencie, jeżeli klient złoży zamówienie. Czyli ja chcę kupić sto pralek i teraz Whirlpool dopiero zaopatrza się w poszczególne komponenty, czyli mówiąc w skrócie, nie miał żadnego zaangażowania kapitałowego nawet po stronie komponentów do momentu, w którym zamówienie klienta nie było złożone. I dopiero zaczyna się cykl produkcji. Oczywiście w różnych firmach to jest różnie, to jest tak, że czasami no jest, to, tu przykład IKEA też bardzo dobry, bo to jest miks tego, Mówiłeś o Dellu, tak? Dell, który z kolei nie dotyka nic, dopóki tego zamówienia nie ma i też na tym zbudował całą strategię. Zresztą tu to zachęcamy sobie do poczytania business case Della, bo, bo to jest niesamowite, jak oni to zorganizowali lata temu i ktoś kiedyś myślał, że tak się nie da, a oni przyszli i powiedzieli, potrzymaj im piwo, no nie? Natomiast zdecydowanie jest to element całego procesu, który nie jest łatwy, jest bardziej złożony, ale z kolei właśnie pozwala na taką strategiczną optymalizację.
Wiesz co, tutaj dodam jedną rzecz, że bardzo często słyszy się, ale właśnie u nas się nie da. Ciekawa koncepcja, ale u nas to nie zadziała. To ja powiem tak, my jeszcze spójrzmy na to, co jest naszym asortymentem głównym, a co jest asortymentem dodatkowym. I pamiętajmy, że te takie strategie, co trzymamy na zapasie, a co realizujemy dopiero pod zamówienie klienta jako te M T O albo jako B T O, o którym powiedziałeś, też można zróżnicować pod kątem tego, co jest naszym głównym asortymentem, a co jest tym dodatkowym. Bo niejednokrotnie w firmach właśnie nieproporcjonalnie duży zapas jest na tych produktach, które nie są asortymentem głównym, które są gdzieś tam dodatkiem do tego, co firma sprzedaje, a one mają średnio rzecz biorąc niższą rotację niż produkty główne i to jest taki też, myślę, jeden protip. Spójrzmy na tę strategię utrzymywania zapasu w zależności od tego, czy to jest nasz asortyment główny, czy to są tak zwane dodatki, które pewnie często można i warto mieć w ofercie, bo one mają na przykład wyższy poziom marżowości, natomiast pytanie, ile mają kosztu w utrzymaniu tego ciągle, ciągle na zapasie. Ale wiesz co, to nas prowadzi dalej, do czwartego punktu, bo wspomniałem o tym, że nie każdy produkt jest innemu produktowi równy, więc jak patrzymy na możliwości optymalizacji zapasu, to ja bym powiedział, że taki kolejny punkt, któremu warto się przyjrzeć, to jest ustalanie celów na serwis zgodnie ze znaczeniem produktu dla sprzedaży, bo nie każdy produkt, nie każdy klient, w szczególności w B dwa B, waży tyle samo. I tutaj, Piotrek, pytania, jak często ten serwis <laughs> jest ustalany, czy tam cel na serwis jest ustalany pod linijkę zawsze na, na dziewięćdziesiąt dziewięć czy na dziewięćdziesiąt siedem procent równo po wszystkich, po wszystkich produktach?
A, no tak, no tutaj to są nawet chyba opracowania takie, już nie pamiętam teraz źródła, chyba któreś tam z Wielkiej Czwórki robiło badanie, że właśnie ten service level, każdy procent powyżej dziewięćdziesięciu procent service level kosztuje tam logarytmicznie więcej, żeby to osiągnąć i to też miałem okazję prowadzić tego typu dyskusje w dużych organizacjach, w której właśnie challenge'owane było to, czy my chcemy mieć skuteczność właśnie na poziomie typu dziewięćdziesiąt dziewięć czy dziewięćdziesiąt osiem, czy nie, czy nie wystarczy nam skuteczność, kurczę, na poziomie trochę niższym nawet.
No to wiesz co, to jest zawsze dyskusja i bym tu powiedział, że najlepszym przyjacielem C O O czy tam szefa łańcucha dostaw właśnie powinien być C F O, bo tu jest do podjęcia decyzja poza samą logistyką, poza samym łańcuchem dostaw. My możemy policzyć, że nie wiem, przejście z dziewięćdziesięciu siedmiu do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent serwisu to już jest czterdzieści procent zapasu więcej.
A tak jak wspomniałeś, od dziewięćdziesięciu dziewięciu do dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek pięć to już się może okazać, a to jest kolejne dwadzieścia procent. I teraz pytanie, czy te utrzymywanie dostępności na poziomie od pół punktu procentowego więcej, to jest warte tyle pieniędzy, ile my będziemy musieli w tym zapasie utrzymać. Wszystko trzeba po prostu policzyć, nie?
No tak, tu zdecydowanie to jest, żebyśmy właśnie nie, nie, w tych, w tych protipach nie, nie zapomnieli o tych wszystkich bazowych tematach, czyli właśnie ile tego zapasu mamy, jaka jest rotacja, czy świadomie ją mierzymy, czy patrzymy na tak zwany długi ogon, no właśnie nie padło hasło długi ogon, czyli czy świadomie zarządzamy tym, w jaki sposób tą dostępność na przykład trzymamy. To o tym długim ogonie to, to na przykład jest strategia z firm e-commerce'owych, czyli trzymam po kilka sztuk każdego produktu po to, żeby na stronie świeciło się, że jest dostawa w dwadzieścia cztery godziny. I nie wiem, ja mam na stanie dziesięć tysięcy indeksów, każdego mam dwie, trzy, pięć sztuk, czyli nie trzymam dużo, ale po to, żeby była percepcja taka, że, że ten stan magazynowy jest i wszystko jest generalnie pod ręką. No a jeżeli są sprzedawane większe ilości, no to wtedy domawiam, no albo mam to zorganizowane w inny sposób, czy w jakimś tam dropshipmencie, czy, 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 czy w innych tych, żeby już może nie wchodzić za bardzo w modele logistyczne. No natomiast to są elementy, które, które są kluczowe do tego, żeby dobrze funkcjonować. I z drugiej strony wszystkie stany magazynowe powyżej stu osiemdziesięciu dni, powyżej trzystu sześćdziesięciu dni, czy i tak dalej, i tak dalej.
Czerwona lampka.
Tak, czerwona lampka, albo raczej drogi prezesie, drogi właścicielu, drogi C F O, ten towar nie jest już tyle wart z założenia, nawet jak to jest, kurczę, jakaś świeczka, to może już nowy model wszedł. Z mojego doświadczenia w różnych grupach towarowych to jednak towary się starzeją. W niektórych grupach trochę mniej, w niektórych grupach trochę bardziej. No widziałem sytuacje takie, w którym przychodził, nie wiem, audytor i mówił, no dobrze, ale to odpis robimy od razu na trzydzieści procent. To nieprawda, że to jest tyle warte. I szczerze, no to ja się uśmiechałem, albo raczej jakkolwiek zabrzmi, może nawet cieszyłem, no bo towar leżał w magazynie, nie rotował, zajmował miejsce. Tu już też, żeby się, żeby może zbyt wielu wątków nie łączyć, natomiast również rolą logistyka jest to, żeby pomóc C F O, czy pomóc temu kontrolingowi, czy działowi finansowemu dobrze policzyć, ile ten koszt zapasu rzeczywiście kosztuje, no bo koszt zapasu to nie tylko sam towar, ale to jest wynajęcie magazynu przecież, to jest płacenie za powierzchnię, to jest płacenie za proces inwentaryzacji. Kto widział procesy inwentaryzacji wielokrotnie, to wie, że są takie produkty, które siódmy raz liczymy, <laughs> piąty rok z rzędu <laughs> I dalej leży.
Tak, i się nikt nie chce zastanowić, dlaczego to tam leży. Ale tutaj wracamy z kolei do początku, do tego assortment review, do tego nie raz od wielkiego dzwonu na rocznej inwentaryzacji, a dlaczego znowu liczymy to samo i wtedy się zastanawiamy, dlaczego mamy coś na zapasie, tylko miesiąc w miesiąc, czy tydzień w tydzień, jak analizujemy ten zapas, no to, to wtedy możemy podejmować jakieś decyzje na jego temat, nie? No dobra, to tak trochę reasumując.
No tak, dobra, idźmy do podsumowania, bo chciałem anegdotę, ale to już idźmy do podsumowania rzeczywiście <laughs> merytorycznego.
Nie, no to dawaj anegdotę, myślę, że tego na, na to właśnie czekają nasi słuchacze.
To krótka anegdota, że w jednej, w jednej z firm handlowych jakby wymusiłem na właścicielu, prezesie, że dział zarządzania kategorią, czyli dział zakupów, e, uczestniczy we wszystkich procesach inwentaryzacyjnych, żeby koleżanki i koledzy widzieli, co nakupili i widzieli, co leży w tym magazynie, <laughs> żeby od tego klikania, e, że tak powiem, e, tylko wirtualnego, był taki moment, w którym trzeba, kurczę, w sobotę przyjść i, e, podotykać te produkty, które się tam nakupiło kiedyś, e, a dalej leżą. No więc to tak tylko pół żartem, ale rzeczywiście pół serio.
A nie tylko patrzeć na tabelkę w Excelu, nie?
Ta, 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 ta.
No, natomiast tutaj jeszcze może jeden element, zanim pójdziemy do, do, do rzeczywistego podsumowania. Tak trochę zarządzając oczekiwaniami właśnie dyrektora finansowego czy prezesa. Jak szybko my możemy zobaczyć wyniki na, na tym kapitale pracującym, na tej części związanej z zapasem, jeżeli wdrożymy sobie te wspomniane przez nas strategie czy procesy. No tutaj to też zależy od tego, ile my teraz tego zapasu mamy, nie? Jaki mamy lead time, czyli ile, ile kosztuje nas ten w czasie proces zakupowy. Jeżeli my teraz mamy trzy miesiące na zapasie, a nasz czas dostawy wynosi dwa tygodnie, no to relatywnie można szybko powiedzieć, że, że zobaczymy wyniki, jak coś wdrożymy za miesiąc czy, czy półtora. Gorzej, jak my mamy teraz w zapasie dziewięć dziesięć miesięcy, a nasz czas dostawy z Azji wynosi trzy miesiące, no to wtedy, szczerze mówiąc, to pierwsze wyniki to praktycznie za pół roku. To tutaj na to zawsze też warto zwrócić uwagę, jak szybko my jesteśmy w stanie z tym zapasem coś zrobić, nawet jeżeli wdrożymy to, o czym powiedzieliśmy wcześniej.
No dobra, to co, podsumowanie do tego wszystkiego, czyli mamy aktywne zarządzanie cyklem życia produktów, optymalizację jednostek logistycznych czy to produkcyjnych, reorganizacja całego procesu, tak, czyli tu potencjalnie te właśnie, e, kupowanie później versus zamówienie, cele serwisowe, no i co, i aktywna praca z organizacją i sz-, w szczególności z działem finansowym i z działem kontrolingu, e, bo tutaj to jest praca bardzo, e, wspólna.
I ciągła. Tym się po prostu nie da pracować inaczej niż w trybie procesowym, nie?
To co, dziękujemy.
Słuchajcie, do kolejnego odcinka.
Dziękuję, że byliście z nami. Jeżeli macie temat, o którym chcecie, abyśmy porozmawiali, to dajcie nam znać w komentarzach. Sprawdźcie także ofertę naszych sponsorów. Dla przypomnienia, partnerami dzisiejszego odcinka byli Europa Systems, producent i integrator automatyki dla logistyki i produkcji. Ponad dwadzieścia pięć lat doświadczenia zdobytego w setkach projektów w trzydziestu pięciu krajach. Magna Valor, firma doradcza oferująca usługi optymalizacji łańcucha dostaw i logistyki. Tworzymy rozwiązania redukujące koszty i efektywnie skalujące operacje. Budujemy wartość waszego biznesu. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. I pamiętajcie, aby subskrybować nasz kanał.